Ja zaprezentuję, jak to działa to urządzenie. Pobieramy z pojemniczka, który jest tutaj, woreczek biodegradowalny. Zbieramy tę kubkę, którą nasz pupilek gdzieś zostawił. No i co? I wrzucamy do urządzenia.
Dobra robota.
Myślę, że to już jest wystarczająca satysfakcja za to, że wrzuciliśmy ten poczęstunek dla rekuperatora. Nagrodził nas brawami, podał nam takie hasło i teraz możemy pójść dalej. Zachęca nas ta maszyna do zabawy. Ciągnę za dźwignię i czekam na reakcję. Tym razem niestety sekwencja trzech obrazków nie spowodowała wygranej, ale w przypadku gdyby tak się stało, tutaj zostaje wyrzucona piłeczka, gryzaczek dla psa i to jest ta nagroda, która ma motywować dzieci, edukować do tego, żeby tą czynność powtarzali w przyszłości.
Akcja Think Blue Volkswagena to proekologiczna idea, która rozpoczęła się na świecie w 2010 roku. Od tego czasu powstało około 360 projektów realizujących różnego rodzaju pomysły na ekologiczne urządzenia. Volkswagen Group Polska włączył się do akcji w tym roku i chciał sprawdzić tezę, czy radość i zabawa może być motywacją do zachowań proekologicznych. Akcja Think Blue w Polsce rozpoczęła się w lipcu tego roku w Poznaniu, Toruniu i Gdańsku, gdzie na wybranych przez nas skwerach posadzono niebieskie kwiaty lobelii. Pozytywny wydźwięk pierwszego etapu naszej akcji i reakcje mieszkańców skłoniły nas do tego, aby o kształcie drugiego etapu decydowali sami współmieszkańcy. W wyniku naszej akcji powstało urządzenie nazwane rekuperatorem, które jest finałem akcji w Polsce. Mamy świadomość, że pojedyncze urządzenia nie rozwiążą naszych problemów, ale w myśl idei Think Blue są one tylko przyczynkiem do wywołania dyskusji o problemach czystości polskich miast.